Cześć wszystkim, tu wasza doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj pobawmy się w lekarkę przyjaciółkę i porozmawiajmy na temat, o który wiele osób wstydzi się zapytać, ale jest go niezwykle ciekawych. W moim gabinecie często spotykam żony, które nieśmiało szepczą mi do ucha i pytają: Pani doktor, mąż ciągle mnie pyta, czy wszedł do samego końca. Czasami przez niego czuję się trochę niekomfortowo. Mam wzdęty brzuch. Czy on uszkodzi mi macicę, jeśli będzie mnie tak ciągle uderzał? A co jeszcze ciekawsze, czasami przychodzą do mnie mężowie i z zakłopotaną miną pytają: Pani doktor, czy ja nie jestem za niski? Dlaczego moja żona zdaje się nie czuć niczego szczególnego? Wszyscy w internecie mówią, że musi być 18 centymetrów. Czy to prawda? Cześć wszystkim, tu wasza doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj pobawmy się w lekarkę, przyjaciółkę i porozmawiajmy na temat, o który wiele osób wstydzi się zapytać, ale jest go niezwykle ciekawych. W moim gabinecie często spotykam żony, które nieśmiało szepczą mi do ucha i pytają: Pani doktor, mąż ciągle mnie pyta, czy wszedł do samego końca. Czasami przez niego czuję się trochę niekomfortowo. Mam wzdęty brzuch. Czy on uszkodzi mi macicę, jeśli będzie mnie tak ciągle uderzał? A co jeszcze ciekawsze, czasami przychodzą do mnie mężowie i z zakłopotaną miną pytają: Pani doktor, czy ja nie jestem za niski? Dlaczego moja żona zdaje się nie czuć niczego szczególnego? Wszyscy w internecie mówią, że musi być 18 centymetrów. Czy to prawda? Słuchajcie, powiem wam, że wokół tej kwestii długości i głębokości niezliczone pary po cichu odgrywają w łóżku swoje małe dramaty, tworząc ogromną presję dla obu stron. Wydaje się, że jeśli mężczyzna nie wejdzie do samego końca, to jest to porażka, a jeśli kobieta nic nie czuje, to jej wina. Internet i filmy opowiadają bzdury, sprawiając, że brzmi to jak pojedynek mistrzów sztuk walki, jakby rozmiar był wszystkim. Dzisiaj doktor Torbicka jest tutaj, aby pomóc wam posprzątać te wszystkie pokręcone wyobrażenia i rozwiązać odwieczną tajemnicę, czy można przebić się do macicy. Obiecuję, że jeśli poświęcicie dzisiaj chwilę, aby mnie posłuchać, nie tylko nagle wszystko zrozumiecie, ale będziecie mogli też wykorzystać tę wiedzę, by nauczyć swojego zakłopotanego męża, a on nie będzie musiał się już więcej martwić tym problemem ani kłócić się z partnerką. Dobrze, zacznijmy od kobiecego ciała. Pierwsze pytanie brzmi, czym właściwie jest pochwa? Wiele osób ma naprawdę urocze wyobrażenia. Myślą, że pochwa jest jak prosta rura wodociągowa albo jak tunel w ośnieżonej górze, którym przejeżdżamy, z wejściem tutaj i wyjściem po drugiej stronie. Wystarczy, że samochód jest wystarczająco długi i ma odpowiednią moc, aby przebić się na sam koniec. Gdyby tak było naprawdę, to budowa naszego ludzkiego ciała byłaby zbyt prosta i zbyt nudna. Prawda jest taka, że nasza pochwa wcale nie jest rurą. Bardziej przypomina magiczną kieszeń wykonaną z wysokiej jakości elastycznej tkaniny.
Zazwyczaj jest sklejona, trochę jak nienadmuchany balonik i wygląda na małą i płaską. Spójrzmy na liczbę, a prawdopodobnie nabierzecie wyobrażenia. Kiedy jest całkowicie rozluźniona i w stanie spoczynku, jej długość wynosi od około 7 do 12 cm, co odpowiada mniej więcej długości długopisu. Możecie pomyśleć, tylko tyle, ale nie martwcie się, to tylko jej normalny spoczynkowy wygląd. Najbardziej niesamowitą rzeczą w tej magicznej kieszeni jest to, że kiedy jest gotowa do pracy, zaczyna się transformować niczym transformersy. Gdy kobieta staje się podniecona, jej ciało wydziela naturalne lubrykanty, które działają jak wyściełanie ścieżki dywanem, czyniąc proces gładszym i bardziej efektywnym. Tylna połowa pochwy zaczyna się rozciągać i poszerzać. W medycynie nazywa się to efektem namiotu. Czyż nazwa nie jest dość obrazowa? Wyobraźcie sobie namiot, zanim zostanie rozstawiony. Jest cały pomarszczony i zwinięty, ale kiedy podniesiecie środkowy maszt, nagle pojawia się wysoka, przestronna przestrzeń. Nasze ciała mają sprytny mechanizm, który podczas podniecenia pociąga macicę i szyjkę macicy w górę i do tyłu za pomocą więzadeł w naszym ciele. Niczym maszt namiotu. Natychmiastowo powiększa to przestrzeń pochwy. Ten proces rozszerzania może zwiększyć jej głębokość o 3 do 5 cm, a nawet więcej. Zatem łatwo jest dodać 1 do przygotowanej głębokości pochwy, uzyskując ponad 15 cm. Nie tylko staje się głębsza, ale także szersza. Na ściankach pochwy znajduje się wiele fałdów, które zazwyczaj są zwinięte. W razie potrzeby mogą się one w pełni rozszerzyć, a przestrzeń i objętość wewnątrz staną się bardzo duże. Tak więc nasze kobiece ciało jest bardzo tajemnicze. Nie jest to sztywna droga, którą można przejechać od początku do końca. Jest bardziej jak luksusowa, markowa torebka, która może być elastyczna. Może się zginać i rozciągać, a jej objętość jest zdumiewająca. Wróćmy więc do pierwszej części. Krótkie podsumowanie, czy możemy zmieścić penisa o rozmiarze pana? Dla większości kobiet odpowiedź brzmi: absolutnie żaden problem. Pomyślcie o tym, jednym z największych zadań naszego ciała jest umożliwienie płynnego przejścia główki dziecka. W porównaniu z główką dziecka, penis każdego rozmiaru to bułka z masłem. Nie ma się czym martwić. Ale tu dochodzimy do kluczowego punktu, przyjaciele. Proszę o uwagę. Zmieścić, a dosięgnąć macicy to dwie zupełnie różne rzeczy. To tak, jakby wasz garaż mógł pomieścić wasz samochód, ale czy możecie przejechać prosto przez ścianę z tyłu garażu do swojego salonu? Oczywiście, że nie.
Tą ścianą, której absolutnie nie można przekroczyć, jest. Następny przystanek w naszej przygodzie to szyjka macicy, super odpowiedzialny strażnik bramy w naszym ciele. Kiedy męski odkrywca dotrze do samego końca, co napotka? Nie otwarte drzwi, ale super surową wartownię, która jest niemal zamknięta przez cały rok. Tą wartownią jest nasza szyjka macicy. Jeśli macica jest ciepłym pałacem, który pielęgnuje dziecko, to szyjka macicy jest jedynym strażnikiem bramy tego pałacu. I powiem wam, ten strażnik jest bezlitosny i 100 razy surowszy niż zarządca waszej wspólnoty mieszkaniowej. Jak bardzo jest surowy? Spójrzmy na liczbę, która was szokuje. Kiedy nie macie miesiączki, jak mała jest szczelina w bramie szyjki macicy? Może w to nie uwierzycie, ale ma ona tylko od około 3 do 5 milimetrów. Milimetrów, nie centymetrów. Końcówka słomki, której używamy do bubble tea, jest mniej więcej tej wielkości, a nawet trochę mniejsza. Pomyślcie o tym, ile centymetrów ma średnica tego skarbu. A ile milimetrów ma szczelina w drzwiach? Jakim cudem miałoby się to zmieścić? To jak próba wjechania dużą ciężarówką w malutką dziurkę od klucza, zadanie absolutnie niemożliwe. Głównym zadaniem tego strażnika nie jest otwieranie drzwi, by witać gości. Jest nim trzymanie z dala złych gości. Jakich złych gości chce powstrzymać? Te bakterie, wirusy i wszelkiego rodzaju złe rzeczy, które chcą dostać się do naszej macicy i narobić kłopotów. Jego misja jest bardzo święta, a jest nią ochrona bezpieczeństwa naszej macicy. Tylko w bardzo szczególnych okolicznościach ten strażnik trochę odpuszcza. Na przykład co miesiąc, gdy nadchodzi miesiączka, drzwi otwierają się nieco, aby umożliwić wypłynięcie krwi menstruacyjnej lub w okresie owulacji, gdy przygotowuje się do ciąży, drzwi są lekko zwilżone, aby umożliwić wejście najpotężniejszemu pływackiemu mistrzowi, czyli plemnikowi. Przez większość czasu drzwi są szczelnie zamknięte. Jego największy moment to poród, kiedy potrafi rozszerzyć się z małego otworu do aż 10 cm, aby przepuścić główkę dziecka. Poza tym jest bardzo oddany, a sam strażnik jest również twardzielem. Nie jest miękkim mięsem. Jego tekstura jest jędrna i sprężysta. Wiele osób mówi, że w dotyku przypomina czubek własnego nosa. Dobrze, złóżmy obraz w całość. Wyobraźcie sobie podekscytowanego odkrywcę wchodzącego do wejścia tak małego jak czubek słomki. Przy wejściu stoi strażnik twardy i jędrny jak czubek nosa. Co myślicie, że się stanie? Oczywiście uderzy głową prosto w strażnika. Tak więc ostateczna odpowiedź na pytanie o uderzanie w macicę jest jasna. W każdym normalnym akcie intymnym, bez względu na to, jak niesamowity jest rozmiar mężczyzny, niemożliwe jest, aby przebił się przez szyjkę macicy i dostał się do środka. Jego ostatecznym celem jest solidny strażnik bramy, czyli szyjka macicy. Skoro więc nie może się dostać do środka, dlaczego tak wiele kobiet czuje, że jest uderzanych?
Czy uczucie jest tak głęboko, jest kłamstwem? Nie. To uczucie jest absolutnie prawdziwe. Ale nie jest to prawdziwe wejście do macicy. Dzieje się tak, ponieważ czubek odkrywcy wita się i nawiązuje bliski kontakt z nami, strażnikiem bramy. Sama szyjka macicy ma nerwy, więc kiedy jest dotykana i uciskana, wywołuje bardzo szczególne uczucie. To bardzo unikalne uczucie. Jest zupełnie inne od odczucia pocierania ścianek pochwy. Niektóre osoby czują się bardzo komfortowo, podczas gdy inne odczuwają bolesność i wzdęcie. Jeśli naciskasz zbyt mocno, boli. To prowadzi nas do następnego interesującego pytania. Skąd bierze się ta bolesność i wzdęcie związane z dosięganiem dna? Dlaczego dla jednych jest to jak niebo, a dla innych jak tortura? O tym właśnie chcę porozmawiać. Nasze ciała mają potężny system wywiadu i komunikacji, czyli nasze nerwy. W naszych prywatnych ogrodach znajdują się co najmniej 3 różne stacje odbioru bodźców, które przekazują różne odczucia do mózgu. Pierwszą jest dzwonek do drzwi, zlokalizowany w pobliżu wejścia do naszej pochwy, a zwłaszcza łechtaczka, która ma ponad 8000 zakończeń nerwowych i jest jednym z najbardziej wrażliwych obszarów w ciele. Jest jak superczuły dzwonek do drzwi. Lekkie dotknięcie wysyła sygnał ding-dong prosto do mózgu, wywołując bardzo intensywne i skoncentrowane uczucie przyjemności. Drugim jest uścisk ściany. W przeciwieństwie do dzwonka do drzwi, nerwy w naszych ściankach pochwy nie reagują na lekkie dotknięcia. Wolą być otwierane. Uczucie wypełnienia jest jak noszenie dobrze dopasowanego i elastycznego ubrania. Uczucie bycia ciasno otulonym sprawia, że ludzie czują się ciepło i komfortowo. Trzecim uczuciem jest najgłębsze, tajemnicze doznanie, które jest bohaterem naszej dzisiejszej opowieści, kiedy dotykasz strażnika bramy, czyli szyjki macicy. Nerwy tutaj to rodzaj nerwów trzewnych. Uczucie, które przekazują, jest bardzo szczególne. Nie jest jak skóra, która może jasno powiedzieć w tym punkcie swędzi. Sygnał, który wysyła, jest stosunkowo niejasny. Jest to kwaśne, wzdęte i tępe uczucie dochodzące z głębi ciała. Trochę jak ból brzucha po zjedzeniu czegoś nieświeżego, kiedy nie możesz wskazać, który punkt boli. Po prostu czujesz, cały mój brzuch jest nieswój. To jest to uczucie. Kiedy więc te trzy doznania się połączą, doświadczenie staje się bardzo bogate i wieloaspektowe. To jak uczta ze orzeźwiającą przystawką, satysfakcjonującym daniem głównym i na koniec miską bogatej i pozostającej w pamięci zupy. Idealny posiłek wymaga, aby wszystkie trzy elementy były doskonale dopasowane. Czy po wysłuchaniu tego czujecie się oświeceni? Jeśli uważacie, że dzisiejsze wyjaśnienia dr Torbickiej są jasne i zwięzłe, proszę, zostawcie poniżej komentarz rozumiem, abym wiedziała, że moje wysiłki nie idą na marne. Ale czy myślicie, że to już koniec?
Jest coś jeszcze bardziej niesamowitego. Oprócz tego przewodowego systemu komunikacji nerwowej, nasze ciało ma również bezprzewodowy system transmisji chemicznej, czyli hormony. Kiedy intymność osiąga swój szczyt, zwłaszcza gdy szyjka macicy jest delikatnie i rytmicznie dotykana, nasz mózg zaczyna wydawać rozkazy jak naczelny dowódca, uwalniając dwie superpotężne chemiczne substancje szczęścia. Pierwsza z nich nazywa się oksytocyna, którą pieszczotliwie nazywamy hormonem miłości. Jest niesamowita. Kiedy przytulamy rodzinę i bawimy się z kotami i psami, czujemy się ciepło i szczęśliwie. To właśnie dzięki oksytocynie. Kiedy angażujemy się w intymne zachowania, nasz mózg uwalnia ten hormon. Sprawia on, że czujemy, że jesteśmy nie tylko fizycznie blisko naszego partnera, ale także blisko siebie duchowo. Mamy silne uczucie miłości i bycia kochanym. Czujemy się bardzo przywiązani i ufamy sobie nawzajem. Dlatego dobry seks jest zdecydowanie super podgrzewaczem relacji. Druga substancja nazywa się endorfiny. To jest jeszcze ciekawsze. Jest jak naturalna morfina lub pigułka szczęścia, którą produkuje nasze ciało. Ma dwie funkcje. Jedna to sprawienie, że czujemy się bardzo na haju. Innym sposobem odczuwania szczęścia jest łagodzenie bólu, więc czasami, nawet jeśli odczuwamy lekki dyskomfort podczas tego stanu wysokiej energii, endorfiny ledwo go rejestrują. Widzicie więc, że to szczytowe, najwspanialsze uczucie nie jest po prostu tworzone przez faceta mocno walącego. To złożone, doskonałe przedstawienie, które wymaga, aby układ nerwowy wysyłał odpowiednie sygnały. Układ mięśniowy reagował komfortowo, a na koniec mózg, naczelny dowódca, uwolnił magię hormonów miłości i owoców szczęścia. Na koniec, i co najważniejsze, dr Torbicka chce podkreślić jedną rzecz. Całe piękno ma fundamentalne założenie – delikatność. Pozwólcie, że powiem wam, co by się stało, gdyby mężczyzna zmienił rytmiczne pukanie do drzwi na walenie w drzwi młotem kowalskim. Nasze inteligentne ciało natychmiast aktywuje tryb obrony awaryjnej. Mięśnie, które pierwotnie były rozluźnione, natychmiast się napną. Nerwy, które pierwotnie były przygotowane na przyjęcie szczęścia, natychmiast zgłoszą ból i niebezpieczeństwo. Mózg nie tylko nie da wam hormonów miłości, ale da wam mnóstwo hormonów stresu, sprawiając, że poczujecie się bardzo zdenerwowani i niespokojni i będziecie chcieli jak najszybciej uciec z tej sceny. To ta sama zasada, co przy masażu. Masażysta naciska wasze mięśnie rytmicznie i delikatnie, a poczujecie się tak komfortowo, że zaśniecie. Jeśli masażysta oszaleje i użyje całej swojej siły, by naciskać was losowo, poczujecie tylko tak wielki ból, że będziecie chcieli wstać i go uderzyć, prawda? To samo dotyczy intymnych relacji. Zdecydowanie nie jest prawdą, że im mocniej i głębiej, tym lepiej. Tego rodzaju dzikie zderzenia nie tylko nie przynoszą szczęścia, ale zamiast tego tworzą ból i urazy.
Dobrze, nasza dzisiejsza przygoda dobiega końca. Szybko podsumujmy kluczowe punkty. Po pierwsze, nasza kobieca pochwa to rozciągliwa kieszeń, a nie prosty tunel i większość rozmiarów może się w niej zmieścić. Po drugie, szyjka macicy to super strażnik, a jej drzwi są bardzo, bardzo małe, więc niemożliwe jest wciągnięcie jej do środka przy jakimkolwiek rozmiarze. Po trzecie, uczucie pchania do dna jest jak uderzanie w strażnika, a nie włamywanie się do pałacu. To normalny, głęboki dotyk. Po czwarte, prawdziwa przyjemność to doskonałe przedstawienie, w którym nerwy, mięśnie i hormony współpracują. Delikatność i komunikacja są ważniejsze niż cokolwiek innego. Więc od dzisiaj proszę powiedzcie wszystkim, a zwłaszcza swojemu partnerowi, aby przestali wierzyć w mity dotyczące rozmiaru i mieć lęk przed głębokością. Najważniejszą rzeczą w intymności między dwojgiem ludzi nigdy nie jest kwestia kilku centymetrów, ale to, czy naprawdę czujecie siebie nawzajem, czy poświęcacie czas na komunikację i czy tworzycie atmosferę, która sprawia, że oboje czujecie się zrelaksowani i kochani. Kiedy uczucie jest właściwe, kiedy miłość jest właściwa, tego rodzaju satysfakcja i połączenie, które pochodzą z głębi serca, to coś, czego żaden rozmiar nie może wam dać. Mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja zdrowia od dr Torbickiej była dla wszystkich pomocna. Jeśli macie przyjaciół, którzy borykają się z tym problemem, nie zapomnijcie udostępnić im tego filmu. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.